Wyprawa na jeden ze szczytów okolicznych, dwa tysiące siedemset. Na razie jesteśmy powyżej dwóch tysięcy metrów. Krajobraz jest kosmiczny trochę, oprócz tego, że trawa jest. Aklimatyzacji nie mam żadnej, więc idzie się ciężko. Tam z tyłu śnieg. A tam też wyłaniają się kolejne szczyty. Dobra, gonię ekipę. Ścieżka na razie wygląda tak. Trawa, skały i jakieś pojedyncze znaki. Jest całkiem ciepło, o ile nie wieje. Jak zaczyna wiać, temperatura spada jakieś dziesięć stopni. Dobra, kończę, bo nie dam rady z tabletem po tym się przemieszczać. Pozdrawiam.